Witajcie w Lego Ninjago Skybound. Dzisiaj sobie właśnie zagramy w Lego Ninjago Skybound i pokażę wam, jak przy okazji przechodzić poziomy. Dobra, to się musi ładować. To jest fajne właśnie. Ja mam jego, ja mam tego z tymi włosami, z tym mieczem, takim płonącym, ja go mam na kartach. I może coś nagram, jak odpakowywuję te karty. Ja tylko mówię może. Właśnie tak nie wiem, czy mnie słychać, czy wszystko. Nie, może tak trochę. O, tak to dam. No trochę przyciszę. Dobra, nie wiem, czy mnie słychać, ale okej. Dobra. Nowy zapis. I dajemy pierwszy poziom. Dobra. Ja powiem, jak on się nazywa. On się nazywa Nadakhan. Nadakhan, tak, Nadakhan. Nadakhan. No dobra. Dobra, my musimy przejść taką drogę. No i co? Szybko. Chowamy się. Dobra, nie ma nikogo. Dobra, nie ma nikogo. I fajna jest ta gra Lego Ninjago. I patrzcie teraz na mnie. Naprawdę. Okej.
Robiliśmy atak z ukrycia. Tylko teraz jak to musimy to zrobić, tak? Tak. No nie, musimy to chyba tak zrobić. I patrzcie na mnie, jak już mnie hardcore! Ale to był teraz atak z ukrycia. I patrzcie na mnie. Jak chcę te monety tutaj zebrać przy okazji. Ale nie, fajna jest ta gra. Jeszcze się odwróci. Kurde, co ja robię? Atak z ukrycia. Idziemy dalej. Atak z ukrycia! Ja myślałem, że z nim będę walczyć, nie? To jest taka beka, Dawid będzie musiał z nim walczyć. Gameplay będzie musiał z nim walczyć, nie? Dobra. Naprawdę to ja się nie nazywam The Gameplay, tylko Dawid. Jakby co? Właśnie w komentarzach się pisali takie komentarze. Jak ja się naprawdę nazywam? Naprawdę się nazywam Dawid. I patrzcie na mnie. Hehe. Bo ja będę się mówić The Gameplay, okej? Mówcie na mnie The Gameplay. Patrzcie sobie podstęp. Podstęp. Ale to jest fajne. To o co w tym chodzi, w tym podstępie? A trzeba RGC robić i można zebrać monetów więcej. I to właśnie taki podstęp. Ale gdzie my dolecimy? Chyba dalej dolecimy, ale nie wiem. No, ciekawe. Nie jesteśmy cały czas tutaj. Aha, pewnie musimy monety sobie tak zebrać, żeby mieć więcej monet. Aha, wiem, o co chodzi. Dobra, wiem, o co chodzi. I patrzcie na mnie, bu. Co to jest? Co to są za drzwi? Może włączyło mi się coś. Jak ja przez te drzwi przeszłem? Nie wiem. Nie wiem. I patrzcie na mnie. To tam było to. Ja! Udało się nam! Jupi! Możemy to kupić. A co jest? Dobra, to możemy sobie kupić. To jest fajne nawet. A tutaj jeszcze jest. A to co jest?
Dobra. To mamy. To jest? A, tą bramę rozwala to. To też. A to jest co to jest? Dobra. To jest co? Aha. A to jest co to jest? Taki mieczyk fajny. A, możemy zabijać mieczem nawet. To my zabijamy tym. Nie wiem, jakoś swoją szpadelką. Nie wiem, czym my zabijamy. No właśnie nie wiem, czym my zabijamy. Dobra. Lecimy. I mamy już drugą połowę odblokowaną. Są tylko miecze. To będzie następna mapa już wkrótce. Dobra, więc odblokowaliśmy i kończymy odcinek. Odcinek. Do widzenia!